Szanowni Państwo, dzisiaj jest 6 stycznia 2025 roku. Rok 2024 za nami. Przyszedł czas na podsumowanie. Dla mnie rok 2024 był wyjątkowo udany. Znalazłem dwa meteoryty, meteoryt Ribbeck 5-gramowy oraz meteoryt Pułtusk 40-gramowy. Marzenia spełnione, było wspaniale, ale po kolei. W roku 2024 na moim kanale YouTube, czyli w Gabinecie Astronoma, opublikowałem 30 filmów oraz 69 shortów. Odcinki na moim kanale uzyskały 420 tysięcy wyświetleń. Przybyło także 5000 subskrybentów. Łącznie od początku działalności kanału jest to ponad pół miliona wyświetleń i już ponad 6000 subskrybentów. Pierwszym filmem w 2024 roku był odcinek o tlenie w meteorytach. Na różnych prelekcjach czy spotkaniach często zadawane jest mi to pytanie: skąd wiemy, że ten meteoryt jest na przykład z Marsa? Odcinek dotyczący tlenu w meteorytach odpowiada właśnie na to pytanie. 20 stycznia 2024 roku odkryta została mała planetoida, a w sumie to meteoroid o nazwie 2024 BX1. Szybko po jego odkryciu okazało się, że zderzy się z Ziemią w okolicy Berlina. Tak też się stało i 21 stycznia 2024 roku obserwowany był bolid nad Niemcami, który zakończył swój lot w postaci spadku deszczu meteorytów. Ja w obszarze spadku tych meteorytów, a mówię tu o meteorytach Ribbeck, byłem dwa razy po 3 dni, łącznie 6 dni. Relację z poszukiwań oczywiście znajdziecie Państwo na moim kanale. Mój 5-gramowy okaz meteorytu Ribbeck odnalazłem w trakcie drugiego wyjazdu i jest o tym odcinek na kanale. Moi meteorytowi znajomi podzielili się ze mną i filmami, i zdjęciami znalezionych przez siebie okazów meteorytu Ribbeck. Nagrałem trzeci i ostatni odcinek poświęcony właśnie temu meteorytowi. Dodatkowo o meteorycie Ribbeck opowiadałem w Astronarium, odcinek numer 178, a także u Mateusza na kanale YouTube Astrolife. Po pierwszym odcinku w grudniu 2023 roku z serii Skarby w magazynie przyszła kolej na drugi odcinek. Jeszcze w styczniu nagrałem taki odcinek w Muzeum Geologicznym Państwowego Instytutu Geologicznego Państwowego Instytutu Badawczego w Warszawie. Tylko przypomnę, że ta seria, czyli Skarby w magazynie, ma na celu pokazanie Państwu meteorytów, które nie są eksponowane na wystawach stałych. Czyli po prostu, jak sama nazwa serii wskazuje, meteorytów, które są schowane w magazynie.
W lutym i czerwcu odwiedziłem Olsztyn. Za pierwszym razem nagrałem dla Państwa odcinek poświęcony kolekcji meteorytów Olsztyńskiego Planetarium i Obserwatorium Astronomicznego, przy czym meteoryty prezentowane są w wieży obserwatorium. Wystawa ta została przebudowana w roku 2023 i jej wygląd zupełnie się zmienił. Drugi wyjazd do Olsztyna to udział w kiermaszu meteorytów, który odbył się pod koniec czerwca. Przygotowaliśmy w ramach tego kiermaszu małą, jednodniową wystawę meteorytów. W marcu w Pałacu Kultury i Nauki odbyła się kolejna edycja targów minerałów i biżuterii, czyli tak zwane Warsaw Mineral Expo. Tak, byłem na tych targach i oczywiście nagrałem dla Państwa odcinek. Także w marcu odwiedziłem mojego meteorytowego kolegę Tomasza Kubalczaka. Tomasz wielokrotnie poszukiwał meteorytów na pustyniach w Omanie. Z tych wypraw przywiózł do Polski kilkaset meteorytów. Jak takie poszukiwania wyglądają i jak się do nich przygotować? Właśnie o tym jest odcinek nagrany u Tomasza Kubalczaka. W drugiej połowie kwietnia mieliśmy dwie imprezy meteorytowe w Zielonej Górze. Po pierwsze, w dniach 19-20 kwietnia odbyła się tam 13. konferencja meteorytowa Polskiego Towarzystwa Meteorytowego, którą zresztą współorganizowałem. W jej trakcie wysłuchaliśmy kilkunastu referatów o tematyce przede wszystkim meteorytowej. Następnie w dniach 20-28 kwietnia 39 poszukiwaczy meteorytów zapisanych na zorganizowane poszukiwania meteorytów Wilkanówko przeszukiwało lasy w okolicy Zielonej Góry. Nic nie znaleźliśmy, ale poszukiwania same w sobie doskonale się udały. W czerwcu wraz z grupą poszukiwaczy meteorytów wybrałem się na poszukiwanie dużych okazów meteorytu Pułtusk do wsi Rzewnie. To ta miejscowość, w której znajdowane były 3-4 kilogramowe okazy meteorytów. Niestety nic nie znaleźliśmy, ale pogoda była idealna, może trochę zbyt upalna. Wakacje rozpocząłem od nagrania dużego odcinka poświęconego spadkowi meteorytu Łowicz. W odcinku tym odwiedzam różne miejscowości w obszarze spadku, a w sumie to i poza nim pokazuję, gdzie jakie okazy tego mezosyderytu zostały znalezione. Odcinek zawiera trochę naukowych treści, m.in. podział mezosyderytów z w miarę dokładnymi wyjaśnieniami. Następny odcinek to odcinek z serii 10 i tutaj nazwa. W 2023 roku były to odcinki 10 meteorytów do kolekcji, czy jak wygląda meteoryt 10 cech meteorytów, tym razem odcinek dotyczący 10 stron internetowych. W lipcu opublikowałem odcinek dotyczący meteorytu Piława Górna. Nagrany został on rok wcześniej, w sierpniu 2023 roku, no ale doczekał się upublicznienia właśnie w lipcu 2024 roku. Pod koniec lipca w Obserwatorium Astronomicznym w Ostrowiku koło Warszawy które jest częścią Obserwatorium Astronomicznego Uniwersytetu Warszawskiego, razem z Mateuszem Żmiją montowaliśmy kolejną stację bolidową w nowo powstałej sieci bolidowej SkyTinnel. Stacja ma numer SN20, a wyposażona jest w kamerę All Sky, czyli rybie oko. Detekcja pierwszego meteoru odbyła się już po kilkunastu godzinach od montażu stacji. Także jeszcze w lipcu z Januszem Kosmowskim udałem się na poszukiwania meteorytu Pułtusk w centralne obszary elipsy spadku. Janusz w tamtym momencie w roku 2024 znalazł trzy nowe okazy tego meteorytu. Nagrałem o nich odcinek. W połowie sierpnia idealna pogoda w Polsce pozwoliła na obserwację wspaniałego pokazu meteorów z roju Perseidów. W pewnym sensie nagrałem dla Państwa relację z obserwacji tego roju, obserwowanego kamerami sieci bolidowej SkyTinnel oraz kamerami polskiej sieci bolidowej. W sierpniu 2 dni spędziłem w Krakowie i nagrałem dla Państwa kilka odcinków w Muzeum Geologicznym Instytutu Nauk Geologicznych Polskiej Akademii Nauk. Po pierwsze, nagrałem dwa kolejne odcinki z serii Skarby w magazynie. W pierwszym z nich oglądam m.in. pierwsze odnalezione Morasko, czyli tak zwany okaz Koblinera, a także gigantyczne okazy meteorytów Imilak i Vaca Muerta podarowane przez Ignacego Domejkę. W drugim odcinku oglądam kilka tac z historycznymi meteorytami, w tym okazy z kolekcji Juliana Siemaszki. Po drugie, nagrałem dla Państwa odcinek poświęcony meteorytowi Grzępy. Skontaktowałem się w tym celu z rodziną znalazcy, a dodatkowo udałem się do wsi Grzępy, aby obejrzeć miejsce spadku. Inne miejsce spadku, które także odwiedziłem w sierpniu, to Baszkówka. 25 sierpnia obchodziliśmy 30-lecie spadku meteorytu Baszkówka. Nagrałem dla Państwa zarówno miejsce spadku, a także sam meteoryt, który znajduje się w Muzeum Geologicznym Państwowego Instytutu Geologicznego, Państwowego Instytutu Badawczego w Warszawie. Co ciekawe, chyba po raz pierwszy mieliśmy okazję zobaczyć tylną stronę tego meteorytu, tam gdzie zostały odcięte fragmenty do badań. Trzecie miejsce spadku meteorytu, które także odwiedziłem w sierpniu, był Antonin. Meteoryt Antonin spadł w 2021 roku. Nagrałem dla Państwa dedykowany odcinek poświęcony temu meteorytowi. Znalazca meteorytu, czyli Kryspin Kmieciak, pozwolił mi ten okaz pooglądać oraz nagrać. W październiku odwiedziłem Festiwal Minerałów i Biżuterii w Łodzi. Tam na targach o meteorytach opowiadali nam Aleksander Błasiak, Jarosław Morys, Tomasz Ogłaza, Magdalena Skiżewska i Łukasz Smuła. Odwiedziłem także czasową wystawę meteorytów z kolekcji Pawła Żochowskiego. Także w październiku odwiedziłem targi we Wrocławiu. W ramach tej imprezy dr Tomasz Jakubowski wygłosił dwie prelekcje poświęcone genezie i klasyfikacji meteorytów, a także udostępnił część swojej kolekcji meteorytów zwiedzającym. Oczywiście w postaci wystawy. Tutaj dodam, że druga z tych prelekcji dostępna jest na moim kanale w postaci odcinka. W 2024 roku sieć bolidowa SkyTinnel zarejestrowała kilka bolidów, z których mogły spaść meteoryty.
Największe zainteresowanie budzi spadek z 11 listopada koło Tuszyna, gdzie mogło spaść nawet i 20 kg meteorytów. Natomiast dwa mniejsze potencjalne spadki to Świecie i Grzebsk. Na miejscu spadku meteorytu Grzebsk byłem, trochę poszukałem, spotkałem kolegów poszukiwaczy, ale przede wszystkim nagrałem dla Państwa odcinek. W dniach 9-17 listopada zorganizowałem kolejne grupowe poszukiwania meteorytów, tym razem meteorytów Pułtusk. Zapisało się 40 osób i już pierwszego dnia poszukiwań znalezione zostały 3 okazy. Trzecim z nich był mój własny, pierwszy odnaleziony meteoryt Pułtusk o wadze 40 gramów. Z poszukiwań na kanale jest oczywiście relacja, a także drugi dodatkowy odcinek o znalezieniu mojego okazu. Sumarycznie w trakcie tych grupowych poszukiwań odnaleźliśmy 11 okazów meteorytu Pułtusk. Jeśli chodzi o rok 2025, który właśnie się zaczął, to mam jeszcze bardzo wiele pomysłów na nowe odcinki, więc będą się one pojawiać na moim kanale. W tym miejscu chciałbym także podziękować Tomaszowi Jakubowskiemu oraz Markowi Woźniakowi za pomoc merytoryczną w przygotowywaniu tych odcinków. Chciałbym także podziękować Łukaszowi Lewczukowi oraz Januszowi Kosmowskiemu za muzykę, tak, tą w tle, którą Państwo słyszycie w moich odcinkach. Dziękuję za uwagę i zapraszam do oglądania kolejnych odcinków na kanale YouTube W Gabinecie Astronoma.